Siemano widzowie, dzisiaj nagrywam odcinek z World Box. W tej grze chodzi w ogóle tylko o to, żeby tworzyć swoją historię i wioski i tak dalej. Ja wam dzisiaj ją pokażę. Ona jest na telefon za darmo. Ja dopiero w nią zacząłem grać, więc nie wiem, co tu jeszcze jest. Jakieś prezenty. Jakaś gwiazdka. Tu coś jest. Ale okej, widzowie. Ja wam pokażę na razie, o co chodzi. Na przykład tu macie parę zakładek. Ja zrobię sobie jakąś wioskę. Trzeba trochę ludzi tylko zrobić. Ja nie pamiętam, jak się robiło wioski. Dobrze, może za chwilę ją zrobię. O, dobra, jest jakaś wioska. Jedna. To będzie moja wioska. Nie nazywa się tak. Ja za chwilę powiększę o nich ludzi. Jak to jest moja wioska, to to jest wioska Tok. Tak, Tok. Tej wioski absolutnie, widzowie, nie będę niszczył. Ja cię nie nazwałem jej. Ludzie tu się robią, ja za chwilę to powiększę oczywiście, ale... Okej. Jest Tok i jest jeszcze... Nie no, co mi się, widzowie, tyle wiosek narobiło? Ci mają aż 3 ludzi? Nie no. No nie. To tak się robiło ludzi? Dobra, widzowie. Ja w ogóle dzisiaj nagrywam taką dosyć fajną grę. Tylko najpierw muszę zrobić wioskę swoją. W mojej wiosce ma być 200 ludzi, tak. Dokładnie 200. Więc chwilę się naklikam, a niech tamte wioski się rozwijają. Za chwilę ja czymś wysadzę, bo to nie jest tak, że tu są same zwierzęta. Ja tu za chwilę sobie swoją wyspę zrobię i wam pokażę, jakie są bomby, tak. I wrzucę nam kurczaki, bo... Albo króliki. No, widzicie, widzowie? Tu się już jakieś domki oni budują i tak będzie przez jakiś czas. To ma być największa wioska, czyli moja wioska. Dobra, jest. Teraz, widzowie, tu są takie wioski. Nie wiem, co by wam tu pokazać. Ta wioska jest w ogóle mi do niczego niepotrzebna. Dobra, dzika im dam. <laughs> To jest nosorożec? Dobra, nie wiem, ale przecież on już porobił tą wioskę. Czy nie? Poczekajcie, jak on se z tą nie poradzi, to ja byka jej dam.
Dobra. Żubra, może jakieś hieny. Tu niech będą same hieny, o. Tak, tu będzie bardzo dużo hien, widzowie. Ten odcinek w ogóle może być dłuższy, ja on chcę, żeby on trwał dosyć sporo, bo ja lubię tę grę. Chociaż dopiero w nią zacząłem grać. Dobra, i tu jest jakaś bitka? A, hieny idą do wioski ludzi. Nie no, za chwilę je wysadzę, jak dojdą do mojej. Albo wiecie, co zrobię? Dam ich tych pomocników. Nie wiem, ile tego dam, ale to im pomoże jakby. Dam im takiego jednego typka, który będzie próbował wszystkich pokonać, tak? A hieny dotarły do wioski i co? I będą się atakowały? Tak, będą wszystko jadły. No to widzowie, pora czegoś użyć. Może na początku tak lekko, taka... Może to nie było zbyt lekko, ale okej. Moneta, która zabija podobno połowę. Może przetestuję to. Dlaczego w mojej wiosce tok jest tak mało ludzi? Co się tu stało, widzowie? Co tu się stało, że tu mi się nagle ludzie pomniejszyli? Te hieny naprawdę są silne. O ja cię, <laughs> że... A, bo ja rzuciłem monetą. O ja cię. To jednak ta moneta działa na cały świat. No to słabo. I wszędzie jest połowa ludzi. Ale to, widzowie, nie jest jedyna wioska. Ja tu za chwilę wam pokażę wyspę jakąś. W ogóle to jest smok. Nasza wioska miała być w... Kto jest w buzi smoka? W buzi smoka będzie druga moja wioska. Najpierw trzeba wybić tą. A dobra, parę nosorożców sobie da radę. Gdzie tu ktoś jest? Dobra. Po prostu ją wysadzimy. No inaczej się, widzowie, nie dało. Teraz tu coś takiego pozrobimy. Proszę, proszę. Dobra, widzowie. A tu przy głowie, tu będzie moja druga wioska. Nie. No i ja las odpaliłem. Dobra. I tu trzeba teraz dać, widzowie, parę ludzi. Tak.
Parę, żeby wybiły te dziki, tak? I założą wioskę o... A wam powiem, to będzie druga wioska tok, tylko że tok 1. Nie, tok 2. Tok 2. I w tok 2 też musi być dużo ludzi. No. W niej musi być co najmniej 100, bo musimy mieć przejęte to. Dobra, ja wam obiecałem, że będę robił tą wyspę i ja ją za sekundę zrobię. Dobra, jest to. Jest jeszcze paru, nie paru, takich. Dobra, i lecę robić wyspę. Gdzie ją by tu zrobić? Tu? No, może być w sumie tu. Znajdę coś. O! A, łopata odsłania ląd. Nie, to ja tego nie chcę, to ja wolę to. A dokładniej to. Dobra, to nie ma być duże, tylko to ma podobno urosnąć. Ja nie jestem pewien, czy to urośnie. <clears throat> I tu kogo by tu dać? Miały być kury. No to dobra. Dam trochę kur, królików, tajnych pingwinów z Madagaskaru. Ile ich było? 4, proszę. 4 pingwiny. Król myszy, który się będzie za wszystkimi bił. Jeden niedźwiedź. Dobra. Jakiegoś z dwa wilki też damy, bo one zjadają kurę chyba. Krowę, tego, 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 tego. Hien nie dam, bo one są straszne. Nosorożec. I byczek. No i trochę tu drzew potrzeba. No. Nie. To nie tu. To widzowie tutaj będzie trzeba jakoś... Dobra, wiaderkiem. Nie, dajcie mi sekundę, widzowie, ja to muszę... Nie no, nie siekierą. No, to jest do niszczenia drzew akurat. Może wodą?
Tu będzie sztuczne jeziorko, dobra. I widzowie, mogę wam pokazać bomby. Najpierw rozłożymy tu trochę dynamitu. Tu walniemy sobie to. Tak, tu walniemy to, widzowie. Właśnie waliłem kawałek wyspy. To mogę w sumie dać tu. Dobra. A to tu dam, to może podpali dynamit. Tak, podpaliło. Proszę, dynamit wysadzony. Trzeba zrobić jakąś akcję, napad na jakąś wioskę. To w ogóle sobie zniszczymy. Granatami i tym czymś. Dobra, eksplozja na morzu. Cały świat oberwał. Dlaczego moja wioska znów traci ludzi? Z kim moja wioska się bije? Moja wioska się bije z tą wioską? Nie wiem, jakby się biła, to ja jej postawię trujące gejzery, tak. No, czy to mojej wioski przypadkiem nie dostało się? Dobra, to trwa już 10 minut, czyli za krótko. Tu gejzer do mnie, po co mi to było? Dobra, szybki atak, nikt tego nie widział. Nikt tego nie widział. Moi ludzie w ogóle nie oberwali. Nikt nie widział tych tajnych wybuchających... Ojecie, to były bomby. Ja myślałem, że ja ludzi daję. Dobra, teraz naładujemy tu trochę ludzi. Bo mało ich się zrobiło nagle. I to była wcale nie moja sprawka. Ja tych wszystkich ludzi nie pokonałem, to oni sami. Dobra, ja za chwilę w ogóle zostawię tylko te dwie wioski i... No i nie wiem. Zrobię jakiś atak na nie wiem jaki kraj. Nazwę ten kraj... Nie nazwę go tak, będzie to bezimienny kraj. Jak się uda. Nie, będzie się nazywał Nazwa. Bardzo kreatywne imię. Dobra. Ile tu jest tych wiosek? Dobra, wasza wioska jest do niczego niepotrzebna. Proszę. Nic się nie stało, wcale właśnie nie wykurzyłem całej wioski. Dobra. Jeszcze trochę tego.
Dobra, nic tu nie zrobiłem, wcale nie wykurzyłem pół ogona. Dobra, tu trzeba porzucać dynamit, bo ja tych wiosek nie chcę. Dobra, teraz to podpalić jednym granacikiem. I wioski przeżyły, więc jeszcze trochę tu tego dynamitu dam. Nie ma już tych wiosek, teraz zrobię... Co? Czy tu, widzowie, zrobiła się jakaś zieleń na tej... Nie, to jest już bezludne. Dobra, widzowie, tu zrobię sobie jakieś góry, tak, tu będzie nowy kraj. I tu będą właśnie atakować ci fajni panowie od atakowania. Tu zrobię wioskę, tak? Myślę, że ze 100 ludzi wystarczy. Potrzebne jest 100 ludzi, bo inaczej się nie będzie fajnej walki. I oni tu w ogóle przyjadą z nosorożcami, które będą ich atakować, ale to nic, widzowie. No szybciej te 100 ludzi. To już chyba będzie ostatnia rzecz w tym odcinku. Nie, pod koniec odcinka wszystko wysadzę, tak. Dobra, i teraz idziemy po tych. Oni nic nie robią. To wcale nie są goście od wysadzania. No, jak się kapną, gdzie jest reszta, to by byłoby fajnie. Dobra, tu jednego damy i tu paru. Ej, oni są dobrzy. To ja od razu. Ale jakby co, oni mają granaty, więc to w ogóle niczego się nie powinni bać. I jeden zdążył walnąć granat, który wykurzył pół wioski. No nic z tym nie poradzę, a potem tu spadły bomby, bo oczywiście nie wiem, kto je wystrzelił, dobra. I tu spadło 5000 bomb, tak. To są jakby co bomby atomowe chyba. To też jest bomba atomowa. Dobra, was już nie potrzebuję, więc wezmę tą lepszą. Proszę, proszę. Dobra, i to jest już koniec odcinka. Tu jest cały świat i patrzcie. Trochę dynamitu oczywiście nasypiemy na co. On się rozkłada? Nie, to ma właśnie... A dobra, w sumie to mi obojętnie. Dobra, to jest jakby co nie świat ludzi. Dobra, ostatnim krajem, jaki ma przeżyć, to ma być jakiś tok. W ogóle tak ma jeszcze najwięcej ludzi. Bo nagle wszędzie zaczęły spadać bomby.
Bomby antymaterii chyba. Tu też tego trochę damy. O, to bardzo fajne jest. Dobra. No i rzucimy oczywiście monetką. I drugą monetką rzucimy tyle. O. I proszę widzowie, to na tyle w dzisiejszym odcinku.